eGarwolin kropka p l.
E, witamy panie Jakubie.
Dzień dobry Państwu.
E, chcielibyśmy zadać panu dzisiaj kilka pytań a propos e, pana sztuki Trzy razy łóżko. No właśnie, łóżko.
Jestem gotowy do przesłuchania, zwłaszcza że światło w oczy mocno, mocno tutaj daje, ale damy sobie radę.
Trzy razy łóżko.
Tak, tak.
Łóżko. Dlaczego? Dlaczego właśnie ten mebel gra tutaj tą główną rolę, ewentualnie tło?
Dlatego, że dlatego, że nie, nie, to, to nie jest główna, to na pewno nie jest tło. Łóżko nie jest tłem, łóżko jest e, głównym meblem akcji, w której dzieje się nasza historia. Dlaczego łóżko? Dlatego, że w łóżku żyjemy, dlatego, że w łóżku, inaczej, w łóżku rodzimy się, w łóżku umieramy, w łóżku spędzamy bardzo dużo czasu naszego życia. Nie zdajemy sobie z tego sprawy. Pomysł w ogóle zrodził się dawno, dawno temu z, to myślałem o słuchowisku, które by się działo, działo właśnie na łóżku czy w łóżku, ale pomyślałem również, dlaczego nie, nie na scenie. Zmotywował mnie konkurs organizowany przez Teatr w Białymstoku małych form dramaturgicznych jeden, dwa, trzy i właśnie napisałem historię, komedię, która dzieje się właśnie w łóżku, w tym, w tej realizacji, w tym łóżku, na którym tutaj siedzę.
Łóżku. E, dobrze, a skąd inspiracja właśnie do takiej formy potraktowania tematu związku, dodajmy osób znanych, aktorów, komedia?
Skąd komedia z, dotycząca aktorów właśnie? Dlatego, że to środowisko nie jest mi obce, wręcz przeciwnie, jest mi bardzo bliskie. Z aktorami mam do czynienia od szesnastego roku życia, bo już w tym czasie zacząłem swoją artystyczną podróż. Znam ich słabości, znam ich zalety, znam też kilka wad. To środowisko jest mi najbliższe, dlatego o nim właśnie postanowiłem napisać tę historię.
A jeśli chodzi o aktorów, czy od początku, nawet w momencie pisania sztuki, miał pan wizję obsady, czyli tych osób, które zamiennie na tej scenie w tym łóżku się pojawiają?
I tak, i nie. Na początku nie miałem, dlatego że jak powiedziałem wcześniej, pisałem to na konkurs i nie wiedziałem w ogóle, czy, to, czy ten tekst ujrzy światło dzienne.
Mhm.
Dopiero w tej realizacji, w realizacji Teatru Komedia Kraków, wiedziałem, kto kim na scenie będzie. I ta obsada nie jest, jest nieprzypadkowa, bo akurat z tymi koleżankami, z tymi kolegami znamy się całe lat, całe lata. Mówię tu o tych, o tych nieco starszych, bo młodszych znam no, mniej lat, ze względu na to, że inaczej się nie dało, bo są młodsi, ode mnie dużo młodsi. Wiedziałem, kto ma grać, jestem związany z, z, z ekipą, znaczy z tą ekipą od lat, czy z Adą Biedrzyńską znamy się jeszcze z Bydgoszczy, pracowaliśmy razem w teatrze, w, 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 w kabarecie Jana Pietrzaka dawnymi laty. Z Markiem Siudymem znamy, to ludzie tak długo nie żyją, jeszcze, jeszcze z kabaretu Szerszeń, z Maćkiem Damięckim, z licznych koncertów kabaretowych i tak dalej. Akurat Maciej w tej, w tej sztuce Damięcki Maciej nie gra, natomiast gra w Andropauzie jednej i drugiej, natomiast syn Macieja, Mateusz, w Trzy razy łóżko też bierze, bierze udział. Są to ludzie, których cenię, których uwielbiam, którzy są utalentowani, którzy są pełni pasji, którzy kochają to, co robią, a ja kocham ich za to, że, że zechcieli wziąć udział w tym przedsięwzięciu.
Właśnie, w tym przedsięwzięciu występuje bardzo ciekawa forma, a zamiennie występujący aktorzy na scenie. Czy Pana zdaniem to pozwala na stwierdzenie, że ta sztuka w każdym występie, w każdym wydaniu zyskuje jakąś nową świeżość?
Nową świeżość jest inna, po prostu każde przedstawienie jest inne. W ogóle każde przedstawienie jest inne, nawet jeśli gra jednakowa, ta sama obsada. A tu kiedy koleżanki i koledzy się wymieniają, to rzeczywiście mamy do czynienia z, z tymi samymi teoretycznie postaciami, ale każda postać jest bardzo różna od, od, od swoich, swojego poprzednika. Decyduje o tym i temperament człowieka, i nawet, nawet, nawet stan psychiczny, fizyczny danego dnia. Każde przedstawienie rzeczywiście jest inne, ale śmiem twierdzić, że każde jest na naprawdę wysokim, wysokim poziomie artystycznym, dlatego że to są wybitni artyści, naprawdę.
Jakie wątki, wartości chciał Pan przemycić dzięki tej sztuce?
Niczego nie chciałem przemycać, chciałem, chciałem powiedzieć wprost, chciałem powiedzieć wprost o tym, że tak naprawdę, tak naprawdę nie wiemy, co nas czeka, że rozstanie, które następuje w części pierwszej, nie musi się zakończyć rozstaniem na śmierć i życie, czyli nic się nie dzieje, nie, nie ma nic ostatecznego oprócz tak naprawdę śmierci, nic ostatecznego nie ma, bo można po latach związać się znowu, tak jak dzieje się w tej historii.
Pokazać.
Można być szczęśliwym, można doceniać chwilę szczęścia, nie zapominając o przeszłości, może nawet zapominając o, o przeszłości, która nie była najlepsza dla nas.
Dobrze, ostatnie pytanie. Co jest dla Pana argumentem przemawiającym za tym, że sztuka zyskała, znalazła uznanie w oczach publiczności? Czy będą to nagrody, pełne sale, brawa, podziękowania?
Na pewno nie nagrody, na pewno nie nagrody, znaczy też, też, ale to y, y, nagroda w tym przypadku znaczy najmniej. Y, w ogóle niemalże nic nie znaczy. Y, najwię-, największe znaczenie ma fakt, że ta sztuka y, y, zagrana w Białymstoku y, dwieście jeden razy dokładnie, bo niedawno był, y, chyba czternastego września był jubileusz dwusetnego przedstawienia i dwusetnego pierwszego w Białymstoku i ta sztuka cały czas w Białymstoku jest w repertuarze. Sukces tej sztuki również polega na tym, że zagrano sto dwa przedstawienia w Teatrze Małym w, w Łodzi, w Teatrze Małym w Manufakturze w Łodzi i jeszcze dwa przedstawienia będą zagrane. Cały czas jest grana w Teatrze Komedii we Wrocławiu i to w dwóch, w dwóch wersjach językowych. Czyli po prostu sukces, y, y, sukces, sukces tego tekstu oparty jest na, y, na widowni, że po prostu ludzie chcą cały czas to przedstawienie oglądać. Nagroda ma znaczenie, jak powiedziałem, ale niewielkie, bo ci, którzy są artystami, pracują dla ludzi, bez widza, bez słuchacza. Aktor nie istnieje. Nie istnieje też bez, bez, bez tekstu.
Serde...
No tak się złożyło, że, że ten tekst rzeczywiście przypadł widowni do gustu. Żeby być kompletnie szczerym, powiem wprost, to jest dobry tekst.
Dobrze, serdecznie dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
E, witamy Państwa serdecznie. E, chcielibyśmy zadać Państwu kilka pytań krótkich e, dotyczących spektaklu, który dzisiaj e, tutaj na deskach Garwolińskiego Centrum Sportu i Kultury zaistnieje. Macie Państwo doświadczenie zarówno w pracy przed kamerami, w filmach, serialach, jak i na deskach teatralnych, na estradzie, dokładnie tak.
Estradzie.
Która z tych form dla Państwa jest taką, która daje największą, jeżeli można stopniować, satysfakcję?
E, ja bardzo lubię robić wszystko. To znaczy, bardzo mi wielką satysfakcją recitale, z którymi jeżdżę, czy film, czy e, serial, czy... A teatr? Boję się zawsze. Tutaj mam tremę. <laughs> Największą. I teatr rzeczywiście jest tak najbardziej fascynującą formą chyba pracy.
Zdecydowanie tak.
A no to jest to, że nigdy nic nie wiadomo. Wszystko jest na żywo. Tutaj jest sama prawda, nie ma oszustwa. <laughs> I to jest najważniejsze.
Nie da się zrobić cięcia i jeszcze
Nie da się. Tak jak
Powtórzyć, tak.
zagramy jeszcze raz.
powtórzyć, nawet jak śpiewam, to coś tam mogę do, jakiś tekst sobie dośpiewać.
Dośpiewać?
<laughs> A tutaj nie ma żartów. Właśnie kolega jest specjalistą w ratowaniu na scenie.
O.
<laughs> Ostatnio zapomniałam kawał, nie wiedziałam, czarna plama.
Się czepiasz.
I mówię, Marek, co dalej? A Marek mm, siedział na scenie i,
Też nie wiedziałem.
Improwizacja?
i mi, nie, nie, nic.
Nie.
A to oczywiście minu, minuta na scenie to są wieki.
Poszło dalej za chwilę. Minuta to nie była. Ale skąd?
Oj, ja mówię, Marek, co dalej? W końcu mu, nie wiedziałam, co mówić, a Marek choinkę składa. Mówię, a ty co robisz, mężu? On mówi, no choinkę składam. <laughs> Także mi pomógł, ale wpadło.
Jak w takich sytuacjach reaguje publiczność? Bo to ona
Nie wie.
Zazwyczaj nie wiem.
nie ma pojęcia, że coś się dzieje tak
Nie wie. Nie.
Nie.
naprawdę. E, Dobrze, a propos publiczności, co daje ten kontakt, tak? Bo to tak naprawdę mówi się o tym, że tu jest jeden świat na scenie, drugi publiczność, ale generalnie te światy się mocno przenikają. Co daje ten kontakt z publicznością?
Daje to, że w zasadzie nie ma dwóch takich samych przedstawień, że są te same słowa, te same sytuacje, ale identycznych przedstawień nie ma, dlatego że nie ma identycznego składu. Ci ludzie są inni, to tak jak, jak pani powiedziała, ponieważ to jest jakby wspólne budowanie czegoś, za każdym razem jest inaczej.
Mhm. Wychodzi inaczej.
To jest tak, to jest pewna integracja i, i, i współpraca. I na przykład my, nie wiem jak Marek, że tak za, pozwolę sobie za ciebie się wypowiedzieć, ale wchodząc na scenę i właściwie po pierwszych kilku kwestiach my już wiemy, co to jest za publiczność. Czy oni przyszli się bawić, czy oceniać nas, czy bawić się razem z nami i właśnie integrować się. I ta interakcja, która właśnie ma, to jest taka mm, magia też swojego rodzaju. Ale rzeczywiście jest coś takiego, że ach, nawet tak, dobrze, bo siedzimy tam za kulisami i już wchodzimy, słyszymy pierwsze reakcje, jeszcze nas nie ma na scenie, już koledzy grają, a my już kiwamy głową i już wiemy, co to jest za publiczność.
Tak. Tak.
Tak.
Czyli ten element, element rozpoznania już jest,
To już wiemy mniej więcej, jak to się potoczy.
Tak.
tego, kto czeka na siedzeniach.
Tak, tak. Dokładnie.
Dobrze, nawiązując do widzów, zawsze zastanawiało mnie, jak aktorzy, którzy grają na scenie przekomiczną sytuację i słyszą w tle salwy śmiechu, utrzymują powagę. Czy to jest kwestia wypracowania, wyćwiczenia danych scen, czy...
Nie, to jest...
Tak, ale tak.
Ale nie, no, nie, nie śmiejemy się, no, no wiemy, że to jest śmieszne, już znamy to.
Zdecydowanie.
I to jest tak jak dowcip któryś słyszymy po raz któryś, tak?
My pracujemy.
Mhm.
<laughs> My mamy spowodować, żeby się ludzie śmiali, a nas to mogło śmieszyć w pierwszym czytaniu.
Ale nas to nie, już nie śmieszy. A potem,
Mhm.
A dalej to my to mamy...
no to jest tak jakbym opowiadał, mówię, cały dzień dowcip jeden, nie?
Tak.
To już przestajemy się z tego śmiać, chociaż ja mam jeden taki, że się śmieję e, dziesięć lat z niego.
Bardzo pięknie na samym początku, jak przyszedłem do szkoły, opiekun roku, nie byle kto, bo Tadeusz Łomnicki, powiedział, że prawdziwymi łzami płakać i śmiać się naprawdę powinni ci, co zapłacili za bilety.
<laughs>
A my mamy im to zapewnić, ale to nie my płaczemy prawdziwymi łzami.
Czyli...
Nasze prawdziwe emocje jednak musimy chronić, tak?
Musimy tym sterować.
Mhm.
I musi być jakiś warsztat, bo można by zostać bardzo szybko schizofrenikiem, gdybyśmy rzeczywiście na tych emocjach.
Wcielać się w te postacie dokładnie i
Tak, tak. Jak ja słyszę nieraz, jak nasi koledzy w wywiadach mówią, że wychodzą z teatru i nie mogą wyjść z roli, to, <laughs> to jest tak zabawne.
identyfikują się.
Ja wychodzę z teatru i muszę gotować obiad, posprzątać i inne rzeczy, prawda?
Tak.
Co to znaczy nie mogę wyjść z roli? No to jest zabawne. To jest warsztat, albo się ma warsztat, albo nie. Jeżeli rzeczywiście te prawdziwe łzy pójdą i prawdziwe emocje, no to gratuluję.
Zdecydowanie tak.
No to jakiś dobry psychiatra bardzo szybko się przyda.
Czyli generalnie kwestia ciężkiej pracy, która pozwala wypracować ten warsztat, trzymać własne emocje na
I rzemiosło.
Tak.
wodzy, identyfikacja z postacią na scenie, poza nią.
Wszystko pani powiedziała. No i oczywiście talent, który nam Bóg dał, prawda? Tak, mów tak, trzeba wysyłać pozytywne energie, bo jak powiesz, że nie, to tam z góry powiedzą, o, on nie chce, że nie chce talentu, zrobią...
Tak, tak.
Nie mam, dobrze, dziękuję.
Nie, jesteśmy fantastyczni. <laughs>
Wracając do łóżka. Jak się gra w łóżku? Bo to jednak jest taka...
Fajnie. Nie wiem jak Marek, ale mi bardzo fajnie.
To znaczy tak, są takie, nie, nie, właśnie chciałem powiedzieć, że są takie role, gdzie aktorzy się boją grać w łóżku, bo się boją, że zasną w jakimś momencie.
Wolałbyś młodszy. O!
Przy mojej koleżance się nie da, nie da się przy niej zasnąć.
Ja się boję, że on za... Ja się boję, że on zaśnie.
Nie, nie da się przy tobie zasnąć.
Tak. No dzięki, fajny jesteś. Dawaj dalej. <laughs> To ciekawie się zaczyna.
Dobrze, to trochę tak e, wrócimy w zasadzie do tego wątku e, tych jakby własnych emocji, ale takich trochę powiedziałabym przemycanych. Czy w grze aktorskiej tutaj na scenie, w tym łóżku, e, państwo w jakiś sposób te przemycacie własne mm, zachowania związkowe, tak to nazwijmy umownie, gesty, ton, mimikę, niby drobiazgi, a jednak.
Na pewno. No, musimy korzystać z tego, co znamy z życia, z tego z życia, co znamy z życia.
Z warsztat, tak, no tak. Od pewnych rzeczy się nie ucieknie, nie? Ale, ale oczywiście mistrzostwem świata jest to, żeby zbudować taką postać, która absolutnie nie będzie właśnie kojarzyć się tak, tak, tak różna i nie będzie się kojarzyć z charakterem naszym prywatnym.
Tak. Różna. Tak.
I to jest mistrzostwo świata, ale to robił właśnie pan profesor Tadeusz Łomnicki. On to potrafi.
Tak, wymyślał całkowicie, konstruował zupełnie innego człowieka.
My też to robimy. <laughs> Prawda?
Absolutnie.
Absolutnie.
Jak się pracuje z Janem Jakubem Należytym, z autorem sztuki? Czy jest wymagający wobec swoich aktorów, wobec traktowania...
Ale on nie reżyseruje.
Janek pisze, a Janek nie reżyseruje.
On pisze.
Janek jest autorem.
Mhm, ale czy generalnie w jakiś sposób uczestniczy w tym, co, co się dzieje tak jakby tu na scenie?
Tak. Bardzo i bardzo pilnuje.
Tak, ponieważ my się dosyć tak prywatnie dobrze znamy i...
Mhm.
i...
Znaczy ja znam Janka czterdzieści lat, bo jesteśmy z Bydgoszczy z Piaskownicy, więc to już w ogóle ja nie mogę się wypowiadać, także proszę cię.
<laughs> No. Ja za trzydzieści powiedzmy i <laughs> czy coś takiego, na pewno. I po prostu akceptujemy jego poetykę, on akceptuje nasze granie, poza zupełnie fajnym takim, fajnymi relacjami koleżeńskimi i, i
Ostatnie pytanie. Co dzieje się w tym łóżku w sztuce Trzy razy łóżko?
Zapraszamy serdecznie, proszę przyjść zobaczyć.
nie możemy powiedzieć.
Bardzo serdecznie zapraszamy, fajne rzeczy. <laughs>
Dobrze, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.
eGarwolin kropka p l.
w w w kropka egarwolin kropka p l.